Basen wykorzystywany w tym filmie to okrągły basen z ultrametalową ramą o średnicy 488 cm i wysokości 122. Twój basen może być nieco inny, a liczba części potrzebnych do jego złożenia zależy od rozmiaru. Sprawdź, czy masz wszystkie części wymienione w instrukcji. Nie rozpoczynaj składania, jeśli którejś z części brakuje. W sprawie brakujących części skontaktuj się z dystrybutorem. Bardzo ważne jest ustawienie basenu na całkowicie równej, poziomej powierzchni. Basen może stać się niestabilny, jeśli przechyli się na jedną stronę. Upewnij się, że wybrane miejsce jest w zasięgu Twojego węża ogrodowego oraz odpowiednio zabezpieczonego gniazdka elektrycznego, gdyż nie należy przesuwać basenu napełnionego już wodą. Nie ustawiaj basenu tuż przy swoim domu. Zaplanuj przejścia dookoła basenu i sprawdź, gdzie możesz umieścić pompę z filtrem tak, by nikt nie potknął się o kabel zasilający. Dla zwiększenia bezpieczeństwa warto wydzielić przestrzeń basenu za pomocą płotu lub innego ogrodzenia. Przed rozwinięciem basenu dokładnie oczyść teren z wszelkich przedmiotów, które mogłyby przebić dno. Specjalne maty zapewniają dodatkową ochronę i powinny być one ostrożnie i dokładnie rozłożone. Teraz możemy zacząć ustawiać basen. Ustawianie basenu. Rozwiń basen na macie, upewniając się, że jest on ustawiony właściwą stroną do góry. Nie przeciągaj basenu po ziemi, gdyż może to spowodować przecieki. Odnajdź otwory do podłączenia filtra. Upewnij się, że są one skierowane w stronę miejsca, w którym ustawisz pompę. Sprawdź, czy na pewno gniazdko elektryczne będzie znajdować się w zasięgu kabla zasilającego pompę. Pozwól słońcu nagrzać materiał, aby łatwiej było umieścić belki. Delikatnie otwórz karton zawierający nogi i belki. Karton przyda się do przechowania basenu w czasie zimy. Najpierw połącz wszystkie belki z łącznikami, zanim zaczniesz przymocowywać nogi. Zacznij w dowolnym miejscu, ale zawsze przemieszczając się w jedną stronę, wsuwaj belki w rękawy płaską stroną do góry. Wyśrodkuj belkę między otworami i rękawem. Wepchnij jeden koniec belki w łącznik do momentu, aż sprężynujące zawleczki zabezpieczą połączenie. Kontynuuj składanie wszystkich belek i łączników. Ostatnie połączenie może być trudne do wykonania. Aby ułatwić sobie zadanie, podnieś ostatni łącznik i tyczkę kilkanaście centymetrów w górę i wsuń tyczkę, opuszczając całą konstrukcję. Załóż końcówkę u dołu każdego słupka. Wsuń dół słupka w pas umieszczony w połowie wysokości ściany basenu oraz wewnątrz linki ograniczającej u dołu basenu.
Wsuń słupki w łączniki poprzez trafienie sprężynującymi zawleczkami w dziurki. Upewnij się, że wszystkie słupki są wewnątrz pasa oraz liny ograniczającej u dołu. Potrząśnij basenem z każdej strony, by ułożyć wszystkie elementy i sprawdź, czy wszystkie zawleczki są na miejscu. Sprawdź, czy wszystkie słupki są dokładnie pionowe. Na koniec upewnij się, że otwory do filtra są wciąż skierowane ku miejscu, w którym umieścisz pompę z filtrem. Jeśli to konieczne, dokonaj poprawek. Ustaw swoją pompę z filtrem przed napełnieniem basenu wodą. W naszych zasobach możesz odnaleźć film pokazujący prawidłowe przygotowanie pompy z filtrem.